Rodzina Orzechów.
Hej, cicho. No już.
Rodzina Orzechów dotarła do nowego domu.
No dobra, chodź. A nie, to nie. O, ja już chcę bardzo ten, do tego domu. Dobra, chodźcie.
No chodźcie, dzieci, chodźcie, wchodzimy.
O.
Chodź, Patryczku.
Idzie. My musimy chyba dostać jeszcze klucze jakieś.
No. To jest nasz przedpokój.
Kamila, chodź. Ale fajne!
No zobaczcie, jaki piękny.
Tutaj będą moje ubrania. Tata już się od razu siedzi.
Tata się zmęczył.
Tata!
Tata się zmęczył.
No. A! Anita!
Co się stało?
Nic, wystraszyłem się.
Nie strasz się, tylko do roboty.
Ska- Scarlett, oto twój nowy domek. Tak. Scarlett, Scarlett!
Scarlett zadowolona.
No. A tu jest nasz salon. Patrzcie wszyscy, chodźcie tutaj. Chodź, mamuś. I Patryk, i Kamila.
Idę. Ale piękny salon.
No mega, jeszcze taki telewizor tutaj malutki.
No, patrzcie ten obraz ze słonecznikami.
A patrzcie, a patrzcie ten warsztat! No mega, będę tutaj majsterkował.
No tak, raj dla tatusia.
No tak. E, tutaj jest kuchnia i jadalnia. Nawet krzesełko dla Patryka.
O! I różowa zastawa.
Tak. A tu ogródek, patrzcie. A idź tu powiesić pranie? Idzie.
No.
Oj. Coś się dźwięk. Dobra, teraz chyba nas dobrze słychać.
Mam nadzieję, że dobrze.
Mam nadzieję, że dobrze, bo wyciszyłam po prostu. Ale mam nadzieję, że nas było słychać. No dobra. Yy... No, to tutaj mamy kuchnię. Chodźcie tylko do ogródka wszyscy. Trampolina! Patrzcie!
O!
Trampolina, ja chcę skakać!
Będziesz skakać, ale siostra się będzie pilnowała, jedna albo druga.
Tak. A, no to ja zawsze, ja jestem najstarsza.
No.
Chodźcie. Patryk, wskakuj.
O!
O! Dobra, mogę też poskakać, chociaż ja mam przecież czternaście lat, ale ja też chcę sobie poskakać.
Pięknie, Patryczku, skaczesz.
A ja sobie tu usiadłam na murku.
O, ty też pięknie skaczesz.
Uuu. Kamila, też idziesz?
O, wszyscy ślicznie skaczą.
Ja chyba... Y...
Ja też chcę. <laughs>
O nie. To chyba jest tylko trzyosobowa trampolina.
Dobrze, to jak ktoś wyjdzie, to ja spróbuję.
Niestety. To możesz ty już...
Teraz, teraz ja.
I... To chyba nie jest...
O, chyba nie, chyba nie dam rady.
To chyba... To chyba nie jest trampolina dla ciebie, mamuś.
To nie jest trampolina dla mam.
Nie. Niestety. Dobra. Mm.
Idziemy do góry?
Musimy się rozpakować, dziewczynki.
No musimy, tylko że to chyba bardziej u góry, bo my mamy na nasze pokoje, nasze plecaki.
No to idziemy do góry.
A Scarlett z kim będzie mieszkać? Ogólnie. Bo ja nie wiem.
No to już wy musicie zdecydować.
E, no to może będzie spała z nami?
No pewnie.
Kamila?
Tak, jak najbardziej.
Okej. To chodźcie na górę. Wszyscy.
Jesteśmy?
No.
Jesteśmy na górze.
No. Chodźcie. Nawet łazienka.
O.
Jaka fajna. Poczekajcie, muszę skorzystać z kibla.
Mamy pralkę i suszarkę.
Poczekajcie, muszę skorzystać.
No dobra. Tylko szybko, tato. Znaczy mężu.
Okej. Czemu ja na nocniku siadam? Już. Gotowy. Mogę trzymać. Jak to tata zawsze wszystko trzymie. Zawsze wszystko trzyma. O, wow!
Piętrowe łóżko.
Hop, hobby horsy! Ja śpię na górze.
Dobrze, ja na dole.
Eee, to tutaj się wypakuje plecak. O, może lepiej tutaj damy krzesła. Wypakowujemy się, tylko że to chyba... Czemu to co w ogóle robi ubranie mamy? Bo to od mamy jest. O. Teraz ma dobre miejsce. No to chodź.
No idę.
Y, to chyba było twoje, Kamil. To czekaj, na górnej... To na dolnej półce, półce będą moje, na górnej twoje.
Dobrze, a które biurko wybierasz?
To chyba ja te.
Dobrze.
Na tu masz nawet jakiś zeszyt.
No.
Y, to chyba było twoje też. To było nie wiem kogo. Tutaj damy.
Mhm.
To było moje. Oj. Hmm. Hobby horsy! Naprawdę fajnie. To chyba też było twoje.
No. Będziemy mogły szaleć w ogrodzie.
No. To z y, tego Patryka. Y, to chyba było twoje. Tak mi się... To ja mam tak mało ubrań. To będziemy mieli porówno.
Dobrze.
A ta torba to może tutaj. A to dla... Czemu ja dla niego chcę... Czemu ja zawsze ja chcę mówić takiego Kamilek? To dla Patryka. Mamo.
Dobrze, daj. Jeszcze macie jakieś rzeczy od Patryczka?
Yy, no nie, mamy tylko to.
Dobrze, to to dajcie. Wszystkie rzeczy poukładałyście?
Tak.
Super.
My już mamy wszystko.
Ekstra.
Ale ja bym chciała komputer.
Komputer byś chciała. To trzeba kupić.
Tak. No, trzeba. To, to chyba będzie pokój dla Patryczka.
Przyda wam się.
A jaki fajny!
No tak.
Tutaj damy wózeczek dla Patryka. Tak mi się wydaje, tutaj możemy dać.
Mhm.
Y, to do komody. A tu ma pluszaki. A tu ma jakieś inne zabawki. To, ubr- to ubrania może mogą być na górze. O, tu na... Dobra, damy to na górę. Tu. O! Idę spać. A to nasz pokój.
No piękny mamy pokój, mężu.
Chodź się wypakuj.
Zobacz, jakie mamy fajne łóżko wygodne.
No i fajny obraz.
Uuu, to góry nocą.
Taka noc, dobra. Yy, Scarlett idzie na chwilę do Patryka. Nie, bo, bo gryzie kartki. Ym, a Patryk i tak śpi. <laughs> Dziewczyny, pilnujcie Scarlett. O! To, to wszystko dobrze?
Patryk! Czemu on ma poduszkę na buzi?
To mu zdejmij tą poduszkę.
O.
Niech sobie teraz śpi.
No i tak jest lepiej.
Wypakowujemy się?
Tak, wypakowujemy się.
To chyba były twoje okulary i moja bluza.
Dobrze.
Czekaj, moją bluzę tam tu. Tu będą moje rzeczy na tej szafie. Okej. To, to też moje. To też było moje.
Jaka fajna szafa.
No, to było twoje. I to też twoje.
O, to daj.
Hmm.
O, zmieniłam
Dobra. A ja też sobie chyba... Nie, ja sobie chyba nie zmieniam na razie.
stylówkę. Jak ci się podoba, mężu?
Super.
Fajna, nie?
No, bardzo. Połóż sobie tą torebkę może <laughs> gdzieś.
Dobrze.
Na szafę. Na tą szafkę. Na półkę. Dobra, ja już jestem, ja już jestem zmęczony. Ja idę.
Ja idę na łóżko zobaczyć.
Ja, ja idę sobie po prostu spać.
O! Może się drzemniemy, co? To był
No. Dobra.
męczący dzień.
No mega. Ja się przebiorę w piżamę.
No i znowu chrapie.
Dobra, ja chyba... Mm, idę z koleżankami gdzieś. Albo na, do ogródka. Chcesz ze mną?
No, idziemy wypróbować nasze hobby horsy.
Okej, to będzie mój.
Dobrze, to to będzie mój. Tylko nie umiem go chwycić. O, jest.
O, czekaj, a Scarlett... Scarlett pójdzie z nami.
Tak, do ogródka.
Ui. O, tutaj jest nawet przewijak.
Y.
Rodzice niech sobie śpią.
Y. Mamo, zrobiłem kupę.
Oj, no to trzeba cię przewinąć. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Mamo, my, mamo, my idziemy do tego.
No to idźcie, dziewczynki, bo ja muszę przewinąć naszego Patryczka, bo zrobił kubkę.
Yy, na ogródek. Do, o, tutaj można sobie usiąść. I co teraz?
No i przewijamy dzidziola.
<laughs> Nie wiem.
Dobrze, przewijamy, przewijamy.
Czekaj, tu. No ale były chyba pieluszki.
O.
Okej. To to pieluszka?
O, jaki słodziak.
Okej, a tą starą pieluszkę wyrzucamy.
Wyrzucamy.
Czekaj, to tutaj. <laughs> Tu nam się.
Dobrze.
Mm.
No i czyściutki Patryczek.
Mm. Oj, golarka się włączyła.
Chodź. Idziemy spać, czy chcesz iść do ogrodu?
Jej!
Cio, Patryk?
Do oglądu z dziewczynami.
Dobrze, no to idziemy wszyscy do ogrodu.
Tak, jeszcze chyba nie wiem, czy nie przebiorę.
Tata śpi, to niech śpi.
Jeszcze nie wiem, czy ja się nie przebiorę. Chociaż nie, tam już fajnie. No i niech przebieram się. To chodźcie. Dobra, chodźcie!
Idziemy.
Oj, do skakania to masz.
No. Chodź, Patryczku, idziemy.
<laughs> Idziemy.
Idziemy. Jesteśmy.
Ale fajnie.
Mamo, gdzie jesteś? Już idę, dziewczynki. Tylko opaska mi spadła.
Twoja opaska. Twoja opaska.
Jesteśmy.
Ja idę e, do domku na drzewie.
Tylko bądź ostrożny, Patryczku.
O, ale fajnie. Mogę wziąć sobie jakieś zabawki. Kamila, pogramy w kosmiczne koty?
Jasne!
To chodź. E, położymy.
Moja ulubiona gra.
I...
Położymy hobby horsy.
O.
Gramy?
Tak.
Chodź.
Chodź ty tutaj. O. <laughs> Najpierw ty tu. Gramy pod tym.
Tak, mamy pusto, nie ma prania, więc możemy grać.
Pod wycieraniem. Okej.
Zaczynasz.
A, dobra. To ja sobie z tym fioletowym ogólnie kotem.
Mhm.
Sześć, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Uuu. <laughs>
Ui. To jest...
Trzy, jeden. To ja będę tym. Siu, jeden.
Ja nawet nie wiem, w jaką ja stronę idę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O!
Dziewczyny, tu na górze!
No pięknie.
No widzimy cię.
Super, Patryczku.
Widzimy cię, Patryk. Nie musisz nas wołać.
Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Scarlett się chyba zdrzemnęła na ogródku.
No i dobrze, niech śpi.
A, raz, dwa. Cię przegoniłam o jeden. O.
Jest.
Idę sobie poskakać chyba na trampolinie.
No jedę do Patryczka. Co tam, Patryczku?
Dobrze.
Podoba ci się domek?
Tak.
Super jest, prawda?
Tak. Mam nadzieję, że tata się za chwilę obudzi.
No. Obudzi się, obudzi, po prostu był mega zmęczony.
No, bo przecież... Bo przecież jechaliśmy takim wielkim wozem z kartonami.
No tak.
Naszymi rzeczami.
No.
Mamo, zrobimy grilla.
Ale to wieczorkiem, dobrze?
Okej. Ale fajnie tu. To chyba moje krzesełko.
To chodź, idziemy zobaczyć kuchnię. Mamo, idziemy zobaczyć kuchnię.
Dobra, a my w ogóle mamy o jedno chyba krzesło więcej. Tu my...
No to mamy dodatkowo dla gościa.
No tak.
No.
E, a tutaj co jest w tej szafce?
O, musimy zapełnić lodówkę, trzeba jechać na zakupy.
No, no, y...
Mamo, trzeba jechać na zakupy.
A może my pójdziemy?
Okej. Możemy iść.
Mamo, my idziemy na zakupy. My jesteśmy już duże, przecież ja mam...
Ale przynieście mi Patryczka.
Idę.
Sam idę.
No, sam idę. O. To chodź, jedziemy na zakupy.
Jedziemy.
I w ogóle... Ja mam pomysł. Ech. O, cześć dziewczynki. Cześć tato, jedziemy na zakupy.
Kupcie coś dobrego.
No właśnie. O, o nawet łóżka w tej kanapie są.
No, są, to to są.
O, sobie usiądę na kanapie, coś pooglądam.
Masz jakieś specjalne życzenia ze sklepu?
Sobie pooglądam koło fortuny. Eee, no może tam kartofelki albo coś na grilla. Bo będzie wieczorem, nie wiem, czy mama wam mówiła.
Dobrze, zobaczymy coś na grilla. Mówiła.
Idę sobie, te... dobra, wyłączę sobie telewizor i idę sobie pomajsterkować, może coś powiercić tam. No to chodź, bo mamy pustą lodówkę.
Idziemy.
Nie ma jakiejś zimnej pogody, to możemy iść w tym.
Dobrze.
Ale fajny dzwonek.
No. O, dotarłyśmy.
No, idziemy kupić coś dobrego. <clears throat> Może zrobimy hot dogi na grilla. <laughs> No wiesz, no, z grilla. Weźmiemy sobie tą. Ej, patrz, tu coś zielonego jest. <gasps> Znalazłam kasę.
Ojeju.
To możemy za tą kasę kupić.
Może jakieś warzywa z grilla? Kartofle.
No, bo tata chciał kartofle. To pakuj mi do torby.
Wow, wpadł mi do chleba. Ale co?
Cały worek! Ej, to możemy wziąć...
Będzie na dłużej.
No. Ej, tam jest jeszcze więcej kasy.
Nie.
Patrz.
Patrz, tam jest jeszcze coś.
Tam jest ten ziemniak, którego ty dałaś.
<gasps> Ziemnior.
Patrz, ile kasy.
Ej!
Kamila, ale z ciebie ziemnior.
Chyba z ciebie.
<laughs> Nie z ciebie. E, czekaj, weźmiemy...
Dwa ziemniory przyjechały na zakupy.
Albo weźmiemy ten cały worek. Potem go, nie wiem, do jakiejś piwnicy damy. Trzymaj to.
Dobra. Trochę ciężkie, ale okej.
Spoko, trzymaj to.
<laughs>
E, tu jeszcze ostry sos weźmiemy, bo tata lubi.
Dobra.
E, weźmiemy jakieś... Patrz, pomarańcze. Też weźmiemy może.
No to weźmiemy sobie soczek dla Patryczka.
O, tylko że my chyba nie mamy wyciskarki.
To ręcznie wyciśniemy.
E, tutaj nawet jakiś dżem może weźmiemy?
Mhm.
Dwa.
Mhm. Rybkę możemy zrobić z grilla.
E, dobra, weźmiemy y, wszystkie rybki.
Tak.
Krewetki?
I kiełbaski.
Oha, kiełbaski, no. Do hot dogów. Tylko że już mamy pełną...
No, albo po prostu. No.
Nie, te kiełbaski się w ogóle rozdrobniły.
Ojeju. Może coś do picia jeszcze.
Yy, no, Kamila, weź drugą może torbę.
Tu. Dobrze, wezmę.
I weźmiemy to do tych do hot dogów.
Ale coś do picia. Sok pomarańczowy.
O. No to nawet nie musieliśmy wyciskać.
Mleko. Do kawy mamy.
Może jeszcze... Może jeszcze mleko, może jeszcze weźmiemy mleko czekoladowe.
No.
I serek taki, serek może jeszcze camembert. Tutaj jest. Ty też jest. O. O, weźmiemy też jednego i jajka.
Jajka.
Oj. Gdyby nie ten worek kartofli. To damy to na chwilkę do worka kartofli.
O, dobra. To co?
To trzymaj to.
Idziemy zapłacić?
Tak.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To będzie pięćdziesiąt złotych. A fajną ma bardzo pani fryzurę. Ym, ma taką samą jak nasza mama.
No i mega czapka. Ty, może naszej mamie doradzimy, żeby nosiła czapkę z daszkiem.
Może będzie do mnie podobna. Yy, czekaj, może jeszcze yy, na chwilkę tylko idę na zwierzaki. Tu są jeszcze jakieś rzeczy.
O!
Jakieś kuchenne. Mm. A tu są zabawki.
Może weźmiemy Patryczkowi coś?
Dobra, to chodź tutaj, Kamila.
Się ucieszy.
Może weźmiemy ten... Ja wiem. Ja wiem, co ja wiem, co mu kupimy.
Co?
Z tego statku się na pewno ucieszy.
O, bardzo dobry pomysł.
To weźmiemy mu ten statek.
Patryczek lubi statki.
Tak, tylko że musimy wziąć jeszcze pieniądze.
A wiesz, co mi się marzy?
O, jest. Przepraszam panią.
Wiesz, co mi się marzy?
Co ci się może?
Musimy sobie kupić kiedyś Instaxa. Tam był taki fajny, różowy.
Różowy. Taki różowy?
Może, może za nie, może będziemy na niego oszczędzać.
Dobra.
Pieniążki. Se kupimy. Zobacz, jaki fajny.
A ja już kupiłam statek, zapłaciłam temu panu.
No.
I patrz, jak ja wyglądam w tej masce.
Uuu.
A teraz ty. A nie. Ja wyglądam najlepiej. A to się pan nie przechwala, tylko ten.
No.
Patrz, jeszcze samolot nawet.
Uuu. To może następnym razem kupimy, co?
Tak, następnym razem. Telefony nawet.
Mm.
Chodź.
Idziemy.
Idziemy do domu. A, a to jest wyciskarka w ogóle do soku.
Wracamy. No.
Hmm, też kupimy.
Mamy jeszcze tyle pieniędzy?
Mamy.
A, dobrze.
To jeszcze kupmy tą wyciskarkę, tylko że to chyba od tej innej pani mamy płacić. Dobra, to tu zapłacimy. Przecież to jest...
Mam nadzieję, że się zabierzemy z tym wszystkim, bo tego jest mega dużo.
Zabierzemy, wpakowałam jeszcze do twojej torby to.
Dobra.
To idziemy. Legowisko dla Scarlett!
O, super.
Ale to będzie spała ze mną albo z tobą.
Te ziemniory są ciężkie, powiem ci.
No, powiem ci.
Powiem ci, ciężkie i zastanawiam się, jak z nimi dojdę do domu.
A, pipie.
Pipie!
Nie wiem. Dobra, jesteśmy. Dotarłyśmy.
Jesteście dziewczynki?
Tak. I mamy coś dla Patryka.
O, Patryczku, zobacz jak siostry.
I coś dla ciebie nawet.
Ale kochane mamy.
Patrz, mamy wyciskarkę do soku.
O, super. A kupiłyście pomarańczki?
Tak, i kupiłyśmy też mleko. I worek z ziemniakami. O, ciocia! A to dla ciebie. Dziękuję!
Ale piękny stateczek kupiłyście Patryczkowi.
Pobawię się tu. Pobawię się tutaj. Tutaj mamy jajka. I wielką lodówkę.
O, widzę, że kupiłyście zapas ziemniaczków już.
Tak. Ziemniaczków. Mamy też rybę. Mamy ci podać rybę do grilla?
No, podajcie, bo już zrobimy i kiełbaski.
Kiełbaskę mamy tylko jedną, bo reszta się jakoś ten...
Przydałyby się nam na tym ogródku jakieś lampki.
No, też tak myślę, przydałyby się. Się nie chce włączyć ten grill. Dobra. Mm. Dodajmy też tutaj mleko czekoladowe, bo mleko czekoladowe też kupiliśmy. Sok pomarańczowy. Mleko takie normalne. Yy, ser. Yy, kolejny ser. Camembert, tu takie jakieś mięsko. No i to taka torba. Czemu to jest otwarta zmywarka? Nawet zmywarka jest.
No i dobrze.
No.
A czemu się zmywarka trzęsie?
No bo ona mm, zmywa.
A.
Już zmywa, chociaż nawet my... O, pomarańczki wzięłyśmy z Kamilą. Jeszcze jakaś rybka.
O, dajcie jeszcze jedną.
Może ten głupi grill się nie chce włączyć.
Hmm.
To jest najgorsze w tym. Dobra.
Zepsuty grill?
No chyba zepsuty. Yy, kolejny dżem. Kolejna pomarańcza. I jeszcze ostry sos. Powiedziałyśmy, że tata lubi. To do szafki. Chociaż nie, do szafki się nie zmieści. To też tutaj gdzieś wciśniemy. Tu wciśniemy.
I drugą torbę tu. O, wzięłyście mi ostry sos, ale super. G- I robimy grilla?
Robimy grilla, tylko tato musisz zobaczyć, bo jest jakiś zepsuty.
Tak! Naprawdę?
No.
Jest zepsuty? Poczekaj. Może spróbuję tu coś naprawić. Nie, no nie chcę się wyłączyć. Mega dziwne. Może to trzeba najpierw go nagrzać. Dziwne. Gdzie? Co to za ryba? Taka mała się zrobiła. I nagle taka wielka. Dziwny grill.
Dziwne.
Poczekajcie. Mega dziwna sprawa.
No i dzisiaj grilla nie zjemy.
No nie, ale zjemy surową rybę.
Może zrobimy sushi.
Mm. Ja już zjadłam wszystkie ryby. Okej. No to idziemy spać. Tylko to posprzątamy tą grę.
No, chodźmy spać.
Tu jeszcze jeden pionek w ogóle był w tej grze. Okej. Idziemy wszyscy na górę. Ja będę spać na kanapie.
A to czemu?
Bo tak, bo mamy tutaj łóżka dwa. Dobra, ale ja idę spać jednak do tego. Ja przyniosę tylko Kamilkowi, Kamilkowi, Patrykowi statek.
Patryczkowi.
I idziemy spać. Okej. Ja się idę jeszcze tylko umyć. Zasłonię sobie. Okej, umyłam się.
Mm.
Idę do łóżka. Yy, moja piżama. To chyba to. Tak mi się wydaje, bo to takie pi- piżamowe.
To teraz ja?
Potem statek od y, Patryka.
No.
Wow, co to za trzecie piętro? Tego wcześniej nie było!
Czy my mamy w domu trzecie piętro, o którym nie wiedzieliśmy?
Ty to! Ty to odkryłaś, Kamila!
<gasps> Chodź zobaczymy.
O, chodź! Y, jaka Maja? Amelka, Amelka, Amelka! Już idę! Trzecie piętro!
<gasps>
Strych! Nie wierzę, ja tego nie wiedziałam!
Wow, tu jest jakaś
Ło! To jest jakieś...
skrzynia skarbów.
Co to? O, jak to fajnie gra!
O! Wyskoczy z tego coś?
Kurde, co to jest? Ta skrzynia jest straszna! Chodźcie już. Ja tego wcześniej nie widziałam. Chodź, Patryk. To było dziwne. Dobra, chodźcie do pokojów. Ja idę już spać.
Ja już też.
Mm, to chyba mo... Yy, no i piżama w kotki.
No.
Okej, ja sobie położę tutaj statek i idę spać.
No, Patryczku, do łóżka.
<laughs> Tej, pod...
<laughs>
Tej poduszki chyba nie będę dawał.
Idziemy spać.
Tak. Mhm. No ja już jestem przebrana ogólnie. A, noc. Dobranoc.
Dobranoc.
Dobra, ja... Mm.
O, jest koszula. Dobra, idę spać.
Oj.